I've been waiting.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i ludziska lecimy, bo jest dużo rzeczy. Pijcie wodę, zapomniałem wody sobie przynieść. Stoi herbata tam. A pijcie wodę, dajcie burzę, a ja lecę z tym odcinkiem, żeby wypić herbatkę, póki jeszcze ciepła jest. Taki jest plan. Jak zostawicie łapkę i jakiś komentarz, to będzie mi niezmiernie miło, bo wspieracie mnie w ten sposób również, więc to je to. Druga sprawa jest taka, że hotfixów ci u nas dostatek i patchy od wejścia tej aktualizacji zbombardowani jesteśmy, przynajmniej ja jestem patchami. Znaczy się co dnia jeden hotfix na mnie czeka. Co więcej, wczoraj wjechały dwa. Rano jak siadałem przed streamem z Genshina z tłumaczenia, siadłem i nagrałem odcinek, który się no pojawił wczoraj dla was, czyli wczoraj jak siadałem nagrywać, to hotfix był, a potem po streamie jak wszystko ogarnąłem, jak wieczorem siadałem robić daily, to drugi hotfix był, więc były już 4 hotfixy od wejścia aktualizacji w 3 dni. Tak, jutro może będzie kolejny, zobaczymy, zobaczymy i poprawiło się bardzo dużo, jeżeli chodzi o performance z dzisiejszym hotfixem. Więc tak, siadłem, troszeczkę się pobawiłem, jeżeli chodzi o ustawienia, nie zmieniałem nic, a troszeczkę siadło w dół, aha, moja kamera tutaj zasłania. Trochę siadło w dół, więc potem wziąłem, podbiłem ustawienia. Jest wbite minimalnie więcej niż tutaj było wcześniej, znaczy się dodałem bloom, który jest żrący zasoby, ale ja lubię bloom nawet. Nie znoszę motion blura, ale bloom mi nie przeszkadza, więc kwestia gustu. Crowd density dalej zbite, ogólnie mam ustawienia dużo niższe niż normalnie, żeby mi się komp nie grzał, nie? To jest cel. Dalej nie ma 60 klatek, po tym jak wywaliło, to nie ma w ogóle tej opcji, niezależnie czy mam włączonego w tą stronę, czy mam włączone, czy tak jak w tym momencie wyłączone FSR trójkę, czy mam w oknie, czy jest pełnoekranowe. Sprawdzałem jakby z większością ustawień, z czym się może gryźć. Wygląda to tak, jakby opcja 120 klatek została wyrąbana albo ogólnie, albo dla mojego rzędu kart graficznych. Coś tutaj jest nie teges. Tak czy inaczej od dzisiaj od rana jest dużo lepiej z performancem, jest dużo szybciej, jest dużo płynniej. Jak widzicie jakieś dziwne artefakty, to nie są one związane z tym, że jest coś nie tak z grafiką. Przepraszam w ogóle za jakość wideo w ostatnich tygodniach, bo to od tego momentu, kiedy mi wywaliło te czarne ekrany, błędy, to nagrywam innym programem, który rąbię jakoś strasznie, ale wygląda to dobrze i na podcastach jak siedzę i mówię do mikrofonu, to nie przeszkadza, nie? Jakbym grał, to by przeszkadzało, więc wtedy nagrywam starym programem i przechodzę przez cały proces zmieniania tego wszystkiego, żeby działało, ale to jest czasochłonne i no czasochłonne przede wszystkim, więc nie ma jakby sensu, ale gdzieś tam na dniach się to ogarnie. Pewnie aktualizacja karty graficznej, sterowników, kilku innych dodatkowych rzeczy i powinniśmy być w domu znowu ze starym, klasycznym nagrywaniem. Więc jeżeli chodzi o hotfixy, to jest to. Mamy, weszło i działa lepiej. Daj znać, czy u ciebie też działa lepiej, bo może niekoniecznie, może to jest wyjątkowo u mnie tym razem. A druga rzecz jest taka, że mamy nowy filmik, mamy nowy Resonator Showcase Augusta i odpalam to i patrzę, kurde, to znam to, czy tu zaraz będzie coś innego, czy tylko początek jest podobny? Nie, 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 nie. Jest świeżo wstawione, świeżo wczoraj. Filmik W którym dzieje się dokładnie to samo, jest klatka w klatkę, prawie identyczny ze względu na to, że oryginalny showcase Augusty, który wstawili twórcy, miał jakieś błędy, więc nie ten wyrenderowany plik został wstawiony, ktoś tam zapewne stracił robotę, bo to PR-owo bardzo źle wygląda, ale ogólnie szacun, że skasowali tamten, wrzucili nowy, dali post na ten temat, że jest aktualizacja i update, że nowy wstawiają, bo w starym były problemy jakieś natury technicznej, więc coś tam nie pykło. Ja nie wyłapałem, aczkolwiek no, trzeba by to analizować klatka po klatce, żeby zobaczyć, co jest nie tak. Tam mogły być jakieś rzeczy w stylu przeniki nie teges, albo coś z dźwiękiem było pyknięte, albo coś z którąś teksturą było niepoprawnie, więc wyrenderowali ponownie, wstawili one more time i mamy jeszcze raz Resonator Showcase, więc jeżeli komuś się zaświecił nowy filmik z WuWy i patrzy, że to jest coś, co już widział, nie? Albo konkretnie to jest coś, co omawialiśmy na odcinku, nie wiem, 2-3 odcinki temu, a znowu się pojawiło jako nowe, świeże, to nie jest przypadek, coś się tam zrąbało i poprawka jest. Jeżeli chodzi o Quality Assurance, Quale, to Kuro potrzebuje pracy nad tym troszeczkę. Od samego początku mieli z tym problem. No to jest jedna z rzeczy, które najbardziej ubodło WuWę na starcie, że były problemy techniczne, nie? Więc mam nadzieję, że kiedyś to ogarną lepiej. I to jest jedna z tych rzeczy, których ja się boję, słysząc, że oni mają skrócone bety do następnej aktualizacji. W Genshinie jest tak, że wchodzi aktualizacja, tego samego dnia startuje beta, co nie jest najlepszym połączeniem. Ja bym dał tej aktualizacji tydzień i dopiero wjeżdżał z betą, a przy okazji WuWy jest tak, że no 3 tygodnie aktualizacji i wjeżdża beta na 3 tygodnie. 3 tygodnie to jest w sam raz czasu, żeby zrobić sensowną betę i jeżeli macie naoliwioną, mega działającą machinę, oni jeszcze nie mają, nie? Tutaj co jakiś czas się pojawia jakiś większy problem. Nie to, żeby w produkcjach z dłuższymi betami się to nie zdarzało, bo co jakiś czas w Genshinie coś odwala i też jest poprawka po błędach, ale tu tego było zbyt dużo, żeby moim zdaniem twórcy mogli ryzykować, plus dla mnie tak z czysto wizowej perspektywy ja gadam o leakach, spekulacjach i spoilerach, więc im wcześniej wystartuje beta, im wcześniej twórcy jakby zaczną jechać z testowaniem materiału, tym więcej rzeczy ja mam do opowiedzenia, czy to powiedzieć, co będzie, czy powiedzieć, co się zmieniło od poprzedniej aktualizacji na becie, która jest. Dla mnie byłby to win-win situation, ale oni chcą zmitygować i zminimalizować ilość leaków. Jak najbardziej rozumiem, jak najbardziej szanuję, ale wydaje mi się, że z 3 tygodni powinni co najmniej do 4 wydłużyć betę. Filmiki, tego nawet na becie nie ma, to kto inny sprawdza, więc nie wiem, jak tutaj mogliby zmienić workflow, żeby wykosić potencjalne błędy. Zdarza się, zdarza się, pracowałem przy większych projektach związanych jakby z animacjami, z filmami i wiem, że tego typu numery idą i czasami szefostwo mówi: dobra, udajemy, że nie wiemy, może nikt nie zauważy i faktycznie ze wszystkich przypadków, które kojarzę, nie pamiętam, żeby kiedykolwiek była drama, że coś dupło i zostało zauważone i trzeba było przepraszać. Raz, ale to jak zajmowaliśmy się fotografią i to nie ja się zajmowałem, tylko miałem styczność z ekipą, która od fotografii była, to obróbka i edycja fotografii była robiona przez gościa, który totalnie nie ogarniał. Jak przyszli fachowcy, zawodowcy, to to widzieli i odsyłali do poprawki, odsyłali do poprawki, odsyłali do poprawki. Było takie: ej, come on, to jest do zrobienia przy jednym podejściu, ty to robisz i odsyłasz. Ale zatrudnili jakiegoś Nepotyzm totalnie fachowca, znaczy się syna prawdziwego fachowca, w firmie, która zajmowała się obróbką zdjęć we Wrocławiu, najwyżej profilową. Jeżeli ktoś wie, co się we Wrocławiu dzieje, to wie, o której firmie ja mówię i prawdopodobnie kojarzy, o którego kretyna chodzi, nie? Więc zdarzają się takie problemy, niestety zdarzają się. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Z mojej perspektywy całkiem nieźle, że się przyznali do błędu i poprawiają. Najlepsze rozwiązanie, jakie można, jak się popełniło błąd, nie? Przeprosić i naprawić, ale fajnie by było, gdyby się tego zdarzało mniej. Z drugiej strony, że filmik promocyjny, w którym nikt tych błędów na dobrą sprawę nie wyłapał, miał jakieś problemy, to tam oj tam, oj tam. Więc przeskoczmy do tego, co dzieje się na społecznościówkach. Ja nie będę po nich orał w tym momencie, ale dwie rzeczy są dla ludzi, którzy od dłuższego czasu, znaczy się co najmniej 14 dni, nie logowali się w WuWie. Jest Back to Solaris. Macie tą grafikę 480 astrite'ów, waluta premium, no i tam invitation code, jeżeli coś tam, coś tam, coś tam, to jeszcze dodatkowe astrite i cała reszta. Więc dla tych, którzy wracają do grania, jest możliwość odebrania bonus nagród. Prócz tego jest przypomnienie o Discord Sign In Event. Dla tych z Was, którzy nie są jeszcze na Discordzie od twórców oficjalnym, to wbicie tam połączenie swojego konta daje Wam przez 7 dni nagrody. Dnia pierwszego, trzeciego i siódmego są to astrajty, po 30 dnia pierwszego i drugiego i 40 dnia siódmego, czyli łącznie 100 astrajtów. Zawsze troszeczkę, nie? Jakieś tam bonus surowce i waluta również jest, więc dla wszystkich zainteresowanych coś tam się więcej da wykręcić. Fajnie by było, gdyby te nagrody były dawane co aktualizację za bycie na ich serwerze, ale nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze, więc tylko nam przypomnieli, że ej, nagrody są do wzięcia dla wszystkich zainteresowanych, do wzięcia dla tych, co jeszcze nie brali. Dobra ludziska, ja powstrzymuję się od seplenienia, bo mam pogryziony język czy ciachnięty język, obojętnie, więc jest to skomplikowane bardziej, czyli to jest ten moment, kiedy powinienem przypomnieć, że dziś jest ostatni dzień, no chyba że ten odcinek zostanie przesunięty, ale dziś powinien być ostatni dzień, gdzie można wstawiać pracę na walkę o Chongtroller. Przypominam o tym i zapraszam do wspólnej zabawy w naszych konkursach, w tym to już raczej mało czasu, żeby wziąć udział, chyba że pracowaliście i jeszcze pracki nie wstawiliście. A jeżeli chodzi ogólnie o nasze konkursy, to jest tego sporo, jest tego bardzo dużo. Padowe konkursy i jeszcze zapewne się pojawią, niekoniecznie z Genshinem związane. Z WuWą chciałbym zrobić, ale muszę najpierw dorwać te pady i musi mnie być stać, żeby móc je rozdać, więc to jest jeszcze inna kwestia. Bo nie oszukujmy się, odcinki z padzików nie generują tyle przychodu, żeby to w ogóle się opłacało. To jest bardziej hobbystyczne z mojej strony, absolutnie hobbystyczne, więc to jest jedno. W temacie innych konkursów mamy Genshinowe Legendę Hydro Archona oraz Genshin Star Travel, gdzie głosować też można. Tu jest taki bajer, że nagrodę oczywiście poza Genshinem wykorzystać można, więc dla zainteresowanych. I Doomcollab to jest ten bardziej WuWowy konkurs od bara. Tutaj trzeba dumne rzeczy w WuWie porobić, no i nagroda też jest do wykorzystania tam, gdzie chcecie zapewne. Cyfrowe nagrody digital dla zainteresowanych i biorących udział, więc zapraszam do wspólnej zabawy. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla Was mam przygotowane. Jeśli Ci się to podoba, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę Ci miłego dnia, dobrego jedzonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech RNG wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome. Ci Twitcher nauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome, nie? Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał i miłego do następnego. Wizzu się odmeldowuje i hej! Siedzę z pogryzionym językiem i staram się mówić wyraźnie, ale to jest trudne, bo pogryzłem się w język.